Witam serdecznie. Nazywam się Sylwia STILER-WYSZYŃSKA i mam dzisiaj przyjemność przedstawić Państwu krótki wykład na temat hydrożeli oraz ich zastosowania w medycynie, ale nie tylko. Pierwsze pojawienie się wzmianki na temat hydrożeli datuje się już na 1960 rok, kiedy to czescy naukowcy opublikowali artykuł, który opisywał trójwymiarowe sieci polimerowe. Badane przez nich substancją był polimetakrylan 2-hydroksyetylu, czyli tzw. PHEMA. Naukowcy zwrócili szczególną uwagę na zastosowania biomedyczne tego materiału, który pierwotnie miał znaleźć zastosowanie do produkcji soczewek kontaktowych. Czym ogólnie jest hydrożel? Otóż jest to substancja, w której fazą rozproszoną jest woda, która wypełnia wolne przestrzenie w trójwymiarowej sieci. Natomiast w roli czynnika żelującego stosowane są rozmaite polimery, zarówno naturalne, jak i syntetyczne, oraz także ich mieszaniny. Ważnym jest, aby polimery stosowane do produkcji hydrożeli były wrażliwe na czynniki wewnętrzne, takie jak fizjologiczna temperatura organizmu, zmiany pH czy obecność jonów niektórych metali oraz poziom glukozy we krwi. Pozwoli to na zaprojektowanie sterowanych systemów kontrolowania leku. Jak powstają hydrożele? Proces polimeryzacji zachodzi zwykle w obecności inicjatorów polimeryzacji, takich jak temperatura, promieniowanie wysokiej energii. Obecnie wyróżniane są trzy metody otrzymywania hydrożeli. Jest to metoda chemiczna, metoda wykorzystująca promieniowanie mikrofalowe oraz metoda radiacyjna. Wytworzony żel musi mieć odpowiednią konsystencję. Nie może być zbyt miękki, aby nie spływał po nałożeniu, ani zbyt twardy, ponieważ wtedy substancja byłaby trudna do rozprowadzenia. Wytworzona substancja powinna być wolna od nieprzereagowanych czynników o małym stopniu porowatości. Jeśli substancja ma znaleźć zastosowanie w medycynie, powinna być całkowicie sterylna oraz nietoksyczna. Dodatkowo pożądanymi właściwościami otrzymywanych hydrożeli jest zdolność szybkiego pochłaniania dużych ilości wody, dobra wytrzymałość mechaniczna, a także wysoka odporność termiczna oraz chemiczna. Jak wygląda pochłanianie wody przez hydrożel? Długie łańcuchy polimerów zazwyczaj połączone są za pomocą wiązań kowalencyjnych. Powstają w ten sposób żele mające zdolność absorpcji wody, a objętość, do której pęcznieją, zależy głównie od długości łańcuchów oraz ilości wiązań poprzecznych między nimi. W stanie suchym łańcuchy polimerów mają postać szczelnie zwiniętych kłębków. Pod wpływem wody grupy funkcyjne ulegają dysocjacji. Dodatnie jony odłączają się, a ujemne ładunki odpychają pod wpływem sił elektrostatycznych. Prowadzi to do rozluźnienia kłębka i możliwości dalszej absorpcji wody aż do utworzenia żelu. Proces ten przebiega do momentu, w którym łańcuchy tworzące przestrzenną sieć ulegną maksymalnemu wydłużeniu. Chłonność hydrożeli, nazywana inaczej pęcznieniem, określa natomiast, ile gramów roztworu lub cieczy jest w stanie wchłonąć 1 gram suchego żelu. Wartość ta zazwyczaj wynosi od kilku do kilkuset gramów roztworu na 1 gram suchej substancji.
Pod względem właściwości fizycznych, dzięki dużej zawartości wody, odpowiedniej gęstości oraz plastyczności, hydrożele są podobne do tkanek miękkich organizmów żywych. Sprawia to, że naukowcy pokładają w nich ogromne nadzieje. Woda natomiast w hydrożelach pełni rolę medium transportowego. Pierwszym przykładem zastosowania hydrożeli są kulki hydrożelowe. Mają one formę drobnych, najczęściej przeźroczystych kuleczek. Mają śliską powierzchnię oraz nie rozpuszczają się. Większość hydrożeli jest biodegradowalna i są przyjazne dla roślin. Można je stosować nawet w przypadku upraw gatunków jadalnych. Działanie hydrożelu jest w zasadzie bardzo proste. Żelowe kulki mają ogromne właściwości absorpcyjne, pochłaniają cząsteczki wody i zatrzymują je wewnątrz swojej struktury. Kulki potrafią zwiększyć swoją objętość nawet 400-krotnie. Po lewej stronie możecie Państwo zobaczyć kulkę suchą, natomiast po prawej uwodnioną. Kolejnym przykładem hydrożelu jest tzw. agrożel. Jest to poliakrylan sodu w czystej postaci, który doskonale pochłania wodę i substancje na jej bazie. Znajduje on zastosowanie w ogrodnictwie, rolnictwie, a także w przemyśle do produkcji preparatów, które absorbują. Hydrożel do zastosowań w ogrodnictwie należy wymieszać w postaci suchej z glebą. Jego właściwości wyglądają następująco. Znacznie zwiększa on pojemność wodną gleby, zmniejsza częstotliwość podlewania roślin, sprzyja ich ukorzenianiu się, a także wspomaga transport i nasadzanie. Kolejnym przykładem zastosowania hydrożeli są pampersy. Absorpcyjny materiał żelujący to istotny element pieluszek. Znalazł on zastosowanie w ich głównej warstwie, dzięki czemu wchłania wilgoć i utrzymuje skórę dziecka suchą. Superchłonne pieluszki zapewniają znaczące korzyści dla skóry, blokując wilgoć z dala od skóry. Pomagają utrzymać ją suchą i zdrową. Superchłonny materiał w nieużywanej pieluszce jest suchy i ma formę granulek, jak cukier. Ale chłonąc płyn, przyjmuje on postać żelu. Może utrzymać mocz o wadze 30-krotnie przewyższającej jego własną, dzięki czemu wilgoć nie powraca na powierzchnię pieluszki, a skóra dziecka pozostaje sucha. Kolejnym przykładem zastosowania hydrożeli są soczewki kontaktowe. Możemy wyróżnić trzy główne wady wzroku, które możemy leczyć przy ich pomocy. Pierwszą z nich jest krótkowzroczność, która jest najczęściej efektem nieprawidłowej budowy oka. Jego elementy optyczne są zbyt wypukłe, co sprawia, że równoległe promienie docierające do oka nie skupiają się na siatkówce, a przed nią. Innymi słowy, układ optyczny oka jest zbyt mocny, co sprawia, że krótkowidz w celu polepszenia widzenia musi skracać odległość od oglądanego przedmiotu. Drugą z nich jest nadwzroczność. Fizjologicznie obraz powstaje na siatkówce. Jest on rzeczywisty, pomniejszony oraz odwrócony. W przypadku nadwzroczności występuje sytuacja, w której obraz powstaje nie na siatkówce, ale poza nią. Przyczyną tego jest zbyt krótka gałka oczna lub zbyt płaska rogówka.
Trzecią z wad wzroku, które mogą być leczone przy użyciu soczewek kontaktowych, jest astygmatyzm. Zwany jest on także niezbornością. Jest wadą refrakcji, która objawia się zniekształceniem widzenia spowodowanym niesferycznością rogówki oka. Gdy jej powierzchnia ma kształt zbliżony do kuli, prawidłowo załamuje promienie świetlne, które są skupione na obszarze siatkówki. Krzywizny na rogówce sprawiają, że promienie świetlne są nieprawidłowo ogniskowane, a w efekcie widziany przez nas obraz jest nieostry. Kolejną możliwością zastosowania hydrożeli jest ich wykorzystanie do kontrolowanego uwalniania leków. Ostatnie lata przyniosły ogromny rozwój systemów tworzonych na bazie polimerów, które dostarczają lek w kontrolowany sposób. Systemy te zapewniają lepsze efekty terapeutyczne w porównaniu do konwencjonalnych systemów podawania leków. Dostarczenie substancji bezpośrednio w miejsce docelowe pozwala znacząco zwiększyć dawkę leku. Forma samoregulacji podawania substancji leczniczych może zostać zoptymalizowana poprzez wykorzystanie polimerowych matryc oraz hydrożelowych systemów uwalniania leku. Substancje te mają zdolność pęcznienia w odpowiedzi na zmiany szeregu czynników, takich jak temperatura, pH środowiska, siła jonowa czy zmiany pola elektrycznego lub magnetycznego, a także obecność przeciwciał i zmiany natężenia promieniowania świetlnego. Efekt pęcznienia może być wywołany przez niektóre substancje, m.in. takie jak mocznik, glukozę, morfinę, a także jony niektórych metali. Kontrolowane systemy uwalniania leku zostały tak zbudowane, aby substancje uwalniane były w równomiernych dawkach. Obecnie na bazie hydrożeli otrzymuje się postacie leków o kontrolowanym uwalnianiu substancji aktywnej, postacie o celowanym uwalnianiu substancji oraz bioadhezyjne nośniki leku. Opracowanie systemu o kontrolowanym uwalnianiu substancji leczniczej redukuje konieczność częstego podawania leku, co znacznie podnosi bezpieczeństwo terapii. Celem opracowania tych systemów jest utrzymanie stałego stężenia aktywnej substancji. Aby tak się stało, kluczową kwestią jest dobór matrycy, w której zawieszona jest substancja aktywna. Kolejnym wymaganiem stawianym przed systemami uwalniania leków jest uwolnienie leku w określonym miejscu. Ze względu na materiały hydrożelowe i ich zastosowanie w medycynie, właściwości hydrożeli na zmiany środowiska, staje się możliwe zaprojektowanie polimerowej matrycy zmieniającej swoje właściwości w danym pH, temperaturze, sile jonowej, a nawet w obecności przeciwciał czy niektórych substancji. Jak już wspomniałam, jedną z możliwości zastosowania hydrożeli są soczewki kontaktowe. Zanim konstruktorzy doszli do znanych nam dziś efektów, musiało minąć bardzo dużo czasu. Za ojca soczewek kontaktowych uważa się posiadacza jednego z najwybitniejszych umysłów renesansu, Leonarda da Vinci. Jednym z jego projektów były opisane w 1508 roku soczewki korekcyjne mające kontakt z rogówką. Zapewne soczewki, tak jak inne wynalazki geniusza Leonarda, pozostały w sferze projektów. Jego umysł wyprzedzał bowiem możliwości techniczne czasów, w których przyszło mu żyć. Prawdziwym kamieniem milowym w historii soczewek było opracowanie w 1960 roku przez czechosłowackiego badacza oraz jego asystenta metody produkcji miękkich soczewek kontaktowych z przeźroczystego żelu o nazwie HEMA, czyli hydroksyetylometakrylotu.
Przy niezaprzeczalnych zaletach, jak elastyczność, miękkość, soczewki z niego wykonane miały też wady, jak szybkie odwodnienie, słabe właściwości optyczne oraz wchłanianie bakterii. W roku 1981 zostały wprowadzone miękkie soczewki kontaktowe do przedłużonego noszenia i pierwotnie mogły być noszone przez 30 dni bez zdejmowania, oszczędzając tym samym ich użytkownikom kłopotów związanych z codzienną pielęgnacją oraz dezynfekcją. 8 lat później Urząd Kontroli Leków i Żywności wymógł na producentach skrócenie rekomendowanego okresu noszenia z miesiąca na 7 dni i 6 nocy noszenia bez zdejmowania soczewek z oka. Soczewki hydrożelowe królowały na rynku przez blisko 30 lat, aż do 1999 roku, gdy zaprezentowano soczewki wykonane z nowoczesnego materiału silikonowego hydrożelowego. Materiały te stanowiły połączenie silikonu oraz hydrożelu. Pierwsze materiały silikonowo-hydrożelowe dawały dużo większą przepuszczalność dla tlenu, ale zawartość silikonu powodowała spadek zawartości wody w materiale, co w efekcie zwiększało sztywność i zmniejszało komfort noszenia soczewek. W miarę upływu czasu, udoskonalając materiał, stworzono materiał silikonowo-hydrożelowy trzeciej generacji. Posiada on przepuszczalność tlenu podobną do pierwszej generacji, jednocześnie modulus sprężystości hydrożelu jest wysoki, co daje duży komfort noszenia. Tak powstała soczewka nowej generacji. Soczewki kontaktowe należy w odpowiedni sposób pielęgnować. Większość soczewek należy każdego dnia ściągać i czyścić płynem pielęgnacyjnym, aby pozbyć się z powierzchni osadów białkowych i tłuszczowych. Jedna z ocen liczby osób noszących soczewki kontaktowe dała liczbę 140 milionów, co stanowi 2% ludności świata. Co ciekawe, pierwszym polskim producentem soczewek kontaktowych były Śląskie Zakłady Mechaniczno-Optyczne Opta i produkowały one soczewki od roku 1977. Soczewki kontaktowe w formie uwodnionej mają postać miękkiego żelu, natomiast w formie odwodnionej są one sztywne jak szkło. Soczewki kontaktowe można wykorzystać również jako systemy kontrolowanego uwalniania leków. Pierwsze próby użycia soczewek kontaktowych jako nośników leków przeprowadzono już w latach 60. Początkowo skupiono się na zamaczaniu hydrożelu w roztworze leku i jego aplikowaniu pacjentowi natychmiast po przygotowaniu. Metoda ta okazała się tylko niewiele skuteczniejsza niż podawanie preparatu w formie kropli, gdyż soczewki uwalniały cały pochłonięty lek w ciągu kilku godzin. Dotychczas uzyskane efekty aplikacji soczewek silikonowo-hydrożelowych, które były zamaczane w roztworze leku, pozwoliłyby na wykorzystanie ich jako nośników. Mają one jednak większy potencjał, dlatego zaproponowano kilka interesujących metod zwiększenia nasycenia hydrożelu bądź silikonohydrożelu lekiem oraz wydłużeniu jego uwalniania do kilku albo nawet kilkudziesięciu dni. Odpowiednie zmodyfikowanie soczewek kontaktowych umożliwi stworzenie idealnego nośnika. Dotychczas zaproponowano kilka takich modyfikacji, m.in. bariery dyfuzyjne w postaci witaminy E lub nanocząstek, nanodomen, liposomów, miceli zawierających lek i wbudowanych w macierz soczewki. Nadrukowywanie molekularne zwiększające powinowactwo soczewki do leku wzorcowego, wbudowywanie monomerów funkcjonalnych, a także modyfikację powierzchni soczewki.
W zależności od właściwości leku zastosowanie znajdują różne metody. Praktycznie każda z zaproponowanych przez naukowców metod wymaga dalszego dopracowywania. Systemy uwalniania leków, które wykorzystują soczewki kontaktowe, są mało odporne na przechowywanie. Niektóre zaś mają niestabilne profile uwalniania. Ponadto konieczne jest przeprowadzenie większej liczby testów in vivo, aby można było określić rzeczywistą wydajność soczewek kontaktowych jako nośników preparatów okulistycznych. Jedną z metod, która umożliwia badanie hydrożeli jako systemów kontrolowanego uwalniania leków, a także określania zawartości leków w hydrożelu oraz kinetyki i szybkości jego uwalniania, jest spektroskopia UV-Vis. Jest to rodzaj spektroskopii świetlnej, w którym wykorzystuje się promieniowanie elektromagnetyczne leżące w zakresie światła widzialnego oraz bliskiego ultrafioletu i bliskiej podczerwieni. Urządzeniem służącym do badań za pomocą tej techniki jest spektrofotometr UV-Vis, który możecie Państwo teraz zobaczyć na nagraniu. Widmo, które uzyskujemy podczas badań, składa się z pasm absorpcyjnych, a nie pojedynczych linii, gdyż przejściom elektronowym towarzyszą przejścia z określonej sekwencji podpoziomów oscylacyjnych i rotacyjnych do ich odpowiedniej kombinacji w stanie wzbudzonym. Zmiany stanów energetycznych elektronów walencyjnych wywoływane są przez absorpcję promieniowania w obszarze UV-Vis. Skutkuje to przeniesieniem elektronu z jednego orbitalu na inny o wyższej energii. Widmo UV-Vis przedstawia się w zależności absorbancji od długości fali promieniowania, określanej w nanometrach. Prawo Lamberta-Beera stwierdza, że absorbancja roztworu jest wprost proporcjonalna do stężenia cząsteczek absorbujących w roztworze i długości ścieżki optycznej. Tak więc dla stałej długości ścieżki można zastosować spektroskopię UV-Vis w celu określenia stężenia absorbera w roztworze. Spektroskopia UV-Vis jest rutynowo stosowana w chemii analitycznej do ilościowego oznaczania różnych związków, takich jak jony metali przejściowych, silnie sprzężone związki organiczne oraz makromolekuły biologiczne. Analiza spektroskopowa jest zwykle przeprowadzana w roztworach, ale można również badać ciała stałe oraz gazy. UV-Vis można zastosować do określenia kinetyki lub stałej szybkości reakcji chemicznej. Reakcja zachodząca w roztworze musi wykazywać zmianę barwy lub jasności. Za pomocą spektroskopii UV-Vis można również wyznaczać stałą równowagi. Po określeniu optymalnej długości fali dla wszystkich reagentów biorących udział w równowadze, reakcję można doprowadzić do równowagi, a stężenie substancji określa się przy różnych znanych długościach fal. Aby przeprowadzić pomiar przy pomocy spektrofotometru UV-Vis, należy włożyć próbkę do kuwety pomiarowej, następnie kuwetę umieścić w aparaturze badawczej oraz uruchomić pomiar. Dzięki temu uzyskujemy widmo absorpcyjne, o którym wspomniałam wcześniej. Dziękuję Państwu za uwagę.